Gul, gul, gul. Butelkę wyrzuć, nie?
Co to?
Butelkę to tam wyrzuć, nie?
No nie, bo ja tylko wypiłem y, trzydzieści mililitrów.
Aha, no to wypij całą i wyrzuć. Ona to w sumie śmietnik, no nie, wiesz. Tego to jest wszędzie. Dobra, ja biegnę, słuchaj. Ale ona się zaczyna prezentować ładnie, ta chata ze strzechy.
No.
<laughs> Ładna to strzecha. Biegnę na ten, na... E, na satelity biegnę.
Dobrze. Coś ich pozbieraj.
Może mi się coś... No, może mi się coś uda, wiesz, przynieść.
Ja tutaj też.
Przy okazji podniosę kamień, jak zdobędę jakiś, wiesz.
Dobrze.
Coś mi się tutaj... Ten... Jakieś blueprinty. Ogólnie to kamień, kamień, kamień. Mam jeszcze kill off. O, tu jest ten, repair bench. Zajebiście. Czyżby jakiś wariat był na, e, na satelitach przede mną?
Czemuś jeszcze nie wymienił drzwi na shift te drugie?
E, no bo nie miałem tego, zabrakło mi, wiesz co, z, ten, spieprzyłem, bo zamiast skrafcić sto pięćdziesiąt jest ziomek.
Gdzie jest ziomek?
O, o jest dwóch, ja drugiego nie zauważyłem, what the fuck?
Gdzie? Damy im radę?
A ja nie mogę go trafić, jak jestem kurwa upośledzony, no nie?
Damy im radę, czy nie bardzo?
Myślę, że tak. W ogóle tego ziomka trafiłem jednego, on awczy. Ale jest drugi gdzieś.
Gdzieś ty pobiegł w ogóle?
Jestem satelita. Ja nie wiem, on... Ten ziomek je... zbugowany jest? Wow! Jest drugi, jest... Wow! <laughs> Nice surprise.
Szczylo?
O, dobra, jeden dostał. Dobra, leży jeden, jeden leży.
Chyba biegnę do ciebie, tylko nie wiem gdzie. Chuj, pruję przez te krzaki, jebać.
On go podnosi, frajer. Dostał.
Na satelity mam iść?
No, jest na satelita. Dobra, leży. Nie mam strzał.
Biegnę, biegnę, biegnę.
A.
Kierunek, kierunek.
Na satelitach jestem. A drugi gdzieś ucieka. Yy, dostał ode mnie raz.
Gdzieś jest na satelitach, gdzieś to się kręci. Ja jestem w spodniach, także uważaj.
Ja jestem goły.
I mam kuszę. Ale mam ee, lagi.
Ja jestem goły ludzie.
Ale on chyba uciekł, wiesz co? Bo dos...
Widzę go, widzę go, spierdala.
Widzisz go? Ta?
Tam, y, przed tobą, przed tobą. Cofnij się, cofnij się. I rura do przodu, rura, rura, rura. W lewo, w lewo, w lewo.
Dobrze biegnę? Dobrze chyba. W lewo? Dobra.
Za tą skałą i do przodu.
A, widzę.
Biegaj za nim.
O kurwa, nie trafiłem go. Ma haczeta.
Please. Please.
Kurwa, gościu miał żarcia, chłopek.
Dostał.
Please. Hmm. O Jezu, co za downy, ban masz, zabij mnie.
Zlotuj go tam, ja tutaj już lotuję.
Down.
Dobra. Nie, jakiś śmieć.
Polak Polaka, brawo. Jesteś głupi jak but.
Mam move dla ciebie. No cóż. Jestem głupi jak but według niego. <laughs> No cóż. Polak Polaka, no trudno, no Jezus Maria, co zrobisz?
No kurwa, chłopie, ile razy mnie uciekali, ja mówię, siema, co tam, no biję, kurwa, i nara.
No. Nie no, tutaj... To ty tam bijesz ten?
Ja biję.
Dobra, okej.
Mam blueprinta na zasieki.
O, zajebiście, ja mam na... Tą maczugę to ja wyrzucę. To też wyrzucę.
Ale kurwa jedzenia mamy, człowieku.
No to je... najedz się, najedz się. O, ja mam fajnie, bo ja mam blueprinty. Dobra, możemy pozgarniać tego lota. W sumie.
Kurwa, póki tu jesteśmy, póki nie ma nikogo, zgarniać to się da, a potem będziemy myśleć.
No wody to ja nie potrzebuję. Ta.
Kurwa, jedzenia chłopie tyle, że o Jezus.
Polak, Polaka.
Animal fat mam osiem z człowieka.
O! To akurat w sumie nie było takie wytłumaczenie Polak, Polaka. Tutaj zasada jest złota, never trust in Rust, tak?
LOL. Ty panie, a ty zlotowałeś tamtego człowieka drugiego?
Nie ufaj nikomu. E, tak, ale oni tam nic nie mieli. Trochę blueprintów, wiesz?
Zabiłeś, a wziąłeś jego ciało?
Mm, tak, tak. Znaczy się nie, nie skroiłem jego ciała. Mm, nie ten. Akurat tego nie robiłem. Nie jestem takim barbarzyńcą.
Mam stone barricade jednego i znalazłem lanterna.
O, ale, aha, latarnię, tak? Zajebiście. Będziemy mieli światełko w domu. Znaczy będziesz miał w pokoju. Dobra, e, nie wiem. Może tu jeszcze jakieś beczki są?
Ja tu widzę kilka, właśnie je siekam.
Ej, ty... A to, to koleś za mną! O Boże, ja myślałem, że to ty jesteś.
Kurwa, bijecie?
No, z kamienia. Dobra, leży.
Bij chuja.
Leży. Boże kochany. What the fuck? Ja myślałem... Ja myślałem, że to ty za mną cały czas biegniesz. A ty jakiś koleś biegnie.
Nie, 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 bo ja teraz maczetą latam cały czas, także uważaj.
<laughs> Ja pierdolę, no nie. Co tu się dzieje? Jakiś koleś za mną biegł w ogóle, wiesz, w momencie kiedy się zatrzymałem, zaczął mnie bić kamieniem. Tak wiesz, właśnie strzeliłem się dopiero w momencie, kiedy powiedziałeś mi, że tu jest pełno tych beczek. I tak mówię, kurwa, ty jesteś przecież obok mnie, mówię, ja jest, nie widzę ani jednej beczki.
No.
Mówię, coś tu jest nie tak. <laughs> Cholera, no.
sto blueprintów, uuu!
O, no, takie, takie te są, ja mam sto siedemdziesiąt dwa przy sobie. Trochę mam spadki F P S-ów, ale to chyba też wina tego, że mam po prostu za długo grę włączoną. I ona się tam... Ten raz jest specyficzną grą, że... Przynajmniej tak kiedyś było w ogóle, że wiesz, że im dłużej grałeś, tym więcej ramu zżerało, no nie?
Aha.
Mimo tego, że mam szesnaście giga ramu, to mam, wiesz, na przykład po jakimś czasie...
Ja jestem po twojej teraz prawej.
To ty biegniesz, tak? Podskocz, podskocz. Dobra, to ty, tak? To ty? Z maczetą?
Tak, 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 tak.
Jezus Maria. <laughs> Sorry, ja się wystraszyłem. Tak spojrzałeś na mnie, tutaj masz chyba wodę.
O, trzy wody.
No.
Ty, ja jestem kurwa już załadowany na full.
E, no ja też mam dużo rzeczy, możemy wracać.
Momencik jeszcze tylko, a zawsze jest to jeszcze tylko, kurwa.
No.
A potem nagle kurwa headshot i tyle.
A potem nagle jeb, headshot i giniesz, no dokładnie.
Ty, dobra, wracajmy, chuj z tym. Mamy za dużo blueprintów, zaraz się tym podzielimy.
No ja mam sto siedemdziesiąt, ty masz ponad sto pewnie.
Ja sto czterdzieści jeden.
No, to mamy ponad trzysta, to wracajmy, no, faktycznie. Okej, biegnę za tobą.
I co myślisz, będzie co z tego, jak sobie zrobimy te blueprinty?
Ehm, czekaj, sześćdziesiąt... Na książkę jest potrzebne pięć.
pięć. sześćdziesiąt.
pięć razy sześć to jest trzysta, czyli... No będziemy mieli na książkę jedną, moglibyśmy spróbować książkę zrobić.
A co z książki można zrobić?
Mm, no tam jest cała masa tych rzeczy, no nie? Ale jak będziemy mieli szczęście, może dostaniemy jakiś karabin, jakiegoś Thompsona.
Co dostaniemy?
Thompsona, jak będziemy mieli szczęście.
O.
Także, no, można spróbować w sumie.
Już mam dwieście blueprintów.
No, to ładnie. Smacznego. Tu jest kolejny karton, który sobie podniosę.
Dziękuję.
I to jest, no ja oczywiście co? Jedzenie, ale dobra. To jest, powiem ci, plus właśnie budowania się tak, wiesz, w takich, przy takich monumentach wielkich, bo łatwo widzisz, łatwo jakąś walkę tutaj, żeby nie było nudno. Zawsze kogoś znajdziesz.
Tak.
Czekam na ciebie. Albo dobra, ja, ja to tam...
Biegnę, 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 bo tutaj znalazłem betunię.
Dobra.
Już biegnę.
Mhm. Mimo, że to w ogóle, że to jest polski serwer, to tutaj zauważyłem, gra bardzo dużo Rusków, no nie?
Tam kolejny karton jeszcze masz, o właśnie, no. A chyba jedzenie jest samo.
No, samo jedzenie, ale bierę, wpierdalam co się da i chuj.
Nie jestem pewien, no. Ja niestety nie mam miejsca już, dlatego pominąłem.
A... Ciesz się, bo mamy kurwa paliwa na piec.
Na piec? O, zajebiście.
Z ludzi kurwa, z ludzkiego smalcu, chłopie.
Super. Ludzki smalec. Wracajmy. Wracajmy z tej udanej wyprawy.
Dobra, było zajebiście, jedziemy.
Co wyprawa, to jeszcze lepsza, popatrz. Ale ten koleś to kurde, no, <laughs> ja pierdzielę.
No tak, ale ja nie biegnę z kamieniem nigdy, jak mam coś innego, o to chodzi.
<laughs> Co za wariat. O, wiesz co? Czekaj.
Ja już nie, nie zapakuję więcej rzeczy.
Ja wiesz co, ja nie wiem, bo ja się nawet... Ja ci powiem, że ja się nawet nie przyjrzałem, jak on biegł, wiesz? To było po prostu takie spontaniczne, że ja myślałem po prostu, że ty biegniesz za mną. Co mi tu wypada? Dwa siarki. Hmm. Nie wiem, czy chciałbym, żeby mi to wypadało. Ja stłukę ten kamień i już wracam. Taki sobie jeden tutaj. Dobra. Nie, no świetne. To wyjście było, kurde, świetne. Znaczy się, może dużo tam, dużo blueprintów żeśmy zyskali.
Tak.
Ja znowu tą śmieszną beczkę dostałem.
Ona zbiera wodę, tak?
No niby tak. Znaczy ja ją postawiłem w domu i chyba się nic nie ten. Chyba się nic nie stało. Chyba się nic nie nazbierało. Spróbuję postawię ją teraz tutaj gdzieś. O, na przykład tutaj. No, ja chyba tutaj stoi.
Dobra, panie, to zapraszam.
Idę! Opa! Dobra, jestem w środku. Gdzie jesteś?
Tutaj za tobą.
Się... A, yo. Yo, yo.
Dobra, daję ci blueprinty. Co zostanie z blueprintów po książce? Nie, to po prostu rozdzielimy i, i się po, po blueprintujemy.
Ta, trzymaj ten. E, naucz się. Też zdobyłem teraz. Ulepsz, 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 ulepsz. siedemdziesiąt dziewięć zostało.
Dobrze.
Eee, ulepsz. Książka. Ujawnij schemat. Kurwa. Naucz się. <laughs> Mina lądowa.
Co to jest? Z książki?
No.
O Jezu.
No niestety. <clears throat> Tak czasem też bywa.
Nauczyć się tego?
Naucz się.
Dobra, mamy siedemdziesiąt blueprintów. siedemdziesiąt dziewięć.
Możesz zrobić tę stronę jeszcze jedną i z tej strony jeszcze spróbować się czegoś nauczyć.
Zrobię.
Może akurat coś, jakiś rewolwer.
Kurwa miecz.
Miecz. Mm.
A ty, sorry, pojebało mi się, kliknąłem zamiast upgrade to reveal.
Aha.
Dobra, brak, brakuje nam jednego blueprinta do strony.
<laughs> Nie mam.
Dobra, zajmuj się robieniem, panie kochany, pieca.
Nie posiadam.
Gdzie go postawić?
Myślę, że gdzieś u góry chyba, co? Nie jestem pewien, ale...
Może na razie koło skrzynki po prostu tam na wyjściu z tego. Z włazu do góry.
Też może być.
Może być?
Tak.
Potem se każdy będzie miał swojego, a na razie niech będzie tu jeden.
Mm, kurde, chciałem ognisko podpalić i zamknąłem włas.
<laughs>
Co się dzieje na dole? <laughs> Co oni tam krzyczą?
Załóż spodnie, a nie lataj z pitokiem na wierzchu.
No i to. Walium.
A, widzę, że tako, takie bluzy, tak? Zimny kapeć, o Boże.
No właśnie o to chodzi.
<laughs> Dobre.
Właśnie o to chodzi, żebyście wy też coś mieli na sobie. Żebyście wy czwórkę nosili to samo.
E, no, powiem ci, że w sumie to dobry pomysł. Tak, tak, takie niebieskie bluzy w sumie byłyby dobre, no nie?
Ja mam jakieś... Albo jak chcecie, to ja wam mogę wykraftować takie bluzy. I będziemy mieć wszyscy. My po prostu możemy mieć...
E, też potrafię wykrafcić takie bluzy, więc nie ma problemu. Sobie zaraz skraf- skrafcę tutaj sobie i znajomym. Tylko że muszę, wiesz co, najpierw tego płótna nazbierać, bo tak też z tym płótnem na razie.
Ehm, abyś ten... Bo ja mam przedmioty teraz, byś zrobił siekierę? Mam przy sobie już wszystko.
Jasne, nie ma problemu.
Bo tam chyba trzeba było drewno i ten...
Tak.
Metal.
Przyszli po pomoc sąsiedzką, hehe.
I już się robi. Minuta. W ogóle, ale faza, wy macie facetów, a my mamy tutaj trzy kobiety, no nie?
Nie, on, on jest kobietą.
A jesteś kobietą? Jezu, jesteś bardzo brzydką kobietą. O, jesteś kobietą. <laughs>
Legaj to cię złorom.
A ja jestem... A ja jestem murzynem.
No, ty to jesteś rasowy taki, no nie?
<laughs> My nigga, my nigga. My nigga. Ej.
Manyga mu czarny młodzieński kuj.
My nigga, my nigga. My nigga, my...
Monik.
R- rasowy taki czarny.
Makumba, makumba, makumba ska.
Tak się patrzę i wcale, wcale nie taki rasowy.
Makumba ska.
<laughs>
<laughs> Wcale nie taki, pokaż. Pokaż, czy jesteś rasowy, czy nie. O nie, nie jesteś rasowy. <laughs> O, słabo.
Hello. <laughs>
<laughs> Siekierka tu leży. <laughs>
Dzięki.
Spoko. Ja widzę tego jelenia tam u góry.
Zaraz go szczylę.
Szczylgo!
E, a dałbyś mi na P W... Dasz mi na P W wszystkie niki twoich kolegów?
Eee, jasne, zaraz ci napiszę.
Nie. Okej, spoko. Kapciu, chodź.
<laughs> Kapciu, chodź.
Kapciu.
<laughs> <laughs>
No, odwrotnie drzwi postawiłem ten. Jebnąłem, chały wyrzucę, no. Masz, wyrzuciłem.
O, o, o. Widzę, dwadzieścia trzy, uff, nieźle, nieźle. Dobra, coś jeszcze po drodze sprawdzimy.
No, jeszcze mi się robi.
Dawaj. Lecimy. Patrzymy, co on tam znalazł, jakąś chatę niby, którą łatwo można zrajdować. Aha. Ci kolesie są niby tam zawsze. Zaraz zobaczymy, co on tutaj wymyślił. Jak nie mamy satelit, na satelitach się spotkamy. Czyżbym widział kamień leżący na ziemi? Nie, to tylko taka zmyłka. Dobra, jesteśmy. Są satelity? Prawie satelity są. Zaraz znajdziemy tylko tego. Może coś się uda, wiesz, zgarnąć z tego. Hmm, gdzie on może być? O! Halo, halo! Halo, halo!
To witam.
Siemanko.
To jest ta baza, o którym wam... To ja. To
A, no siema.
jest ta baza, o którym wam mówiłem.
A, tak, tak.
Postanowiłem ją w końcu... Postanowiłem ją w końcu zrajdować. I to jest to. Więc jak macie tu już te strzały i łuki, to nawalajcie. To są drzwi, ja nie wiem, co jest za nimi. Czekaj, czekaj, czekaj sekundę. Nawet nie sprawdzałem teraz, czy da się je otworzyć. Z okna.
Ale chyba tak, nie ma zamka żadnego.
Coś... O, je, ty! To jest lutym chyba.
Są skrzynie.
Otworzyłem je. Jest jedna skrzynia, ale nie wiadomo, co za... Coś. Koleś, koleś, koleś. Kolesia. Koleś. Dwóch kolesi, dwóch kolesi.
No, dostał heada!
Dostał? O! Jazda, jazda, jazda!
Mi znowu przeżyło.
A, kurwa. Ten jeden zdechł, tak?
No, miał ładunek sprawdzający.
Dobra, on zwiewa. Patrzcie. Idziemy dalej. Bez sensu.
Ładunek sprawdzający? <laughs>
Ale mi bania siadła. <laughs>
Poszło. Jakieś dzikusy Biały ten.
Y, Chyba w kogoś strzeliłem, co?
Eee, powinno wejść bez problemu nawet.
Tak, chyba nawet nie trzeba, no właśnie.
<laughs> O panowie, no to się obłowiliście. Mam pytanie.
Ej, jak, jak tu wejść?
Uuu.
Eee, nie, nie, spoko, to, to, to jest więcej. Nie, nie, spokojnie, ja to wszystko mam. Mam pytanie, bo tutaj jest lutum i to co pokażę wam, co tutaj znalazłem. Chyba to wam wystarczy, żeby siedzieć tutaj z pikaksami. Było w tej jednej skrzynce.
O kurwa. O kurwa, panie.
No. siedemdziesiąt cztery H Q, trzy rakiety, Thompson i to wszystko. Podzielę się z tym z Ja...
Hmm, no to ładnie.
No. I czy chciałby wam się, gdybym zrobił załóż...
Niszczymy im śpiwory?
Nie, ja bym właśnie zrobił to tak inaczej kompletnie. Bo to nie jest ich lutum. Teraz sobie przypomniałem. Na dole ich, jest ich lutum, tak? Oni tutaj mają tylko część tego całego staffu, który tam jest. Czyli broń. A na dole mają całe lutum, chyba tam było pięć skrzynek te, tych większych.
Aha. Czyli by trzeba było jakoś się przekopać na dół.
Więc e, chciałbym wam się posiedzieć, no, te dwadzieścia, to będzie chyba dwadzieścia minut w, w trzy osoby, może piętnaście.
Pikaksy i jazda, tak? No tylko nie mamy tutaj ze sobą tych kilofów, wiesz?
dwadzieścia, dwadzieścia trzydzieści minut.
Musiałbym po kamień i kilofy skrafcić.
Ja, ja właśnie po nie skoczę.
Aha, no chyba, że tak, wiesz co, bo nie mam tutaj, mam trochę drewna.
Nie, ja, ja ten, ja skaczę, no.
Mam, mam tysiąc drewna tylko.
Nie, ja spoko, ja wszystko mam, to za to, że chcieliście mi pomóc, to ja wam dam... Weźcie sobie Thompsona, bo ja z tego nie umiem strzelać, amunicję do niego.
O, dziękuję serdecznie.
A czekaj, wezmę sobie trochę amunicji. Ej, bo... Widziałeś go?
Złapałem, złapałem, tak.
O Boże święty, bo on przenikał. Eee, mogę, bo to czasami przenika. Macie tutaj dwadzieścia pięć amunicji do niego, a nawet więcej, bo ja aż tyle nie potrzebuję. Wiecie. Tego nie bierz, bo to jest tylko to. Macie to, naładujcie sobie. Eee, ja sobie wezmę rakietę, wy sobie jeszcze weźcie, weźcie to. Tyle wa- z wami się połowam tego haku.
A napierśnika nie potrzebujesz? Masz już?
Eee, ja już mam B P K, nie? Nie potrzebuję.
Aha, dobra, to super.
Eee, czekajcie tutaj chwilę.
Dobra, to mam ten.
Okej, dobra, to czekam.
Słuchajcie, to ja tylko wam zniszczę, żeby nikt nie próbował wam tu wejść. Ja zaraz będę... Ja zaraz i tak mam tego building range, więc... A jak, jakby co, jakby się obudzili, to kampcie dopóki, e, to kampcie tak, żeby się nie kapnęli, że tu jesteście po prostu na, na kucaku.
Okej, spoko. Tak, cichutko, no, no.
Czekajcie, aż otworzą te. Ale starajcie się nie wchodzić, tylko najpierw ich zabić, bo jak się utkniecie, to już ni-, nic nie zrobicie tak naprawdę.
Dobra, dobra. Tak, wiem, o co chodzi. Dobra, to my tu czekamy.